Dzisiaj Skoda 1.9 SDI 2001 rok. Uszczelniamy pokrywę zaworów. Także zdemontujemy sobie kolektor. Dojdziemy do pokrywy. Nie wiem, czy tam właśnie z pompy wakuum też nie leci. Będziemy musieli to przejrzeć i zabieramy się za robotę. Ściągamy rurę od filtra. Trzymałem, żebyście nie spadli. Teraz mamy kilka sztuk imbusów. Szósteczek. Raz, dwa, trzy. Tam z tyłu jeszcze 4, 5, 6, 7. Wydaje mi się, że to będzie wszystko. Odkręcam sobie opaseczkę od odmy, siódemeczka albo płaski. Odpinamy wtyczkę tutaj od klapy naszej. 4 piny. Zerkniemy, czy coś tam jeszcze nie ma. I ściągamy kolektor. Jeszcze jeden imbus nam się schował. Tutaj zaraz przy nakrętce od pokrywy od osłony naszej silnika.
Teraz kilka imbusów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jest siódmy. I to chyba będzie wszystko. Piąteczka. I zakładamy z powrotem. No i teraz, póki jeszcze jesteśmy przy tym temacie, patrzcie, 0 turbin, <laughs> fakt, że stary silnik, 0 EGR-ów, kolektor ssący. Niedawno wrzucałem mój, także o, coś się na jednym tutaj lekko dzieje. Mokry, te są suche. I tu już zapala nam się lampeczka. Czekajcie, tak jak patrząc na kolektor, będzie to czwarty cylinder. Także podejrzewam, że jest problem z wtryskiwaczem. Może leje. Zerkniemy sobie jeszcze w klapę gaszącą. Patrzcie. Kurczę. Coś pięknego, co?
Coś pięknego. Tego nawet nie trzeba czyścić. Tu będę musiał poinformować pana, że coś się dzieje na czwórce, bo tu mamy wszystkie suche. Ten jest mokry. Także podejrzewam problemy z lejącym wtryskiwaczem. Ok, pokrywa wyczyszczona, założona. Zabieramy się za montaż.
I gotowe.